Panie rzeczniku, jak grzyby po deszczu wyrastają nowe przystanki kolejowe na terenie Dolnego Śląska i nie tylko Dolnego Śląska, ale również coraz więcej przejazdów kolejowych, które były do tej pory nieczynne, są obecnie czynne. W związku z tym wzrasta ryzyko kolizji z pociągiem. Na co szczególną uwagę powinniśmy zwrócić naszym telewidzom, którzy jeżdżą samochodami i przekraczają właśnie, przecinają drogi kolejowe?
Tak jak pan redaktor wspomniał, no bezpieczeństwo jest absolutnym priorytetem dla Polskich Linii Kolejowych, dlatego spółka robi wiele, żeby zwiększać sukcesywnie poziom tego bezpieczeństwa. Myślę tutaj o inwestycjach, o remontach czy modernizacjach przejazdów kolejowo-drogowych, natomiast nie żyjemy w próżni i zdajemy sobie sprawę, że nawet najlepsze zabezpieczenia na przejazdach kolejowo-drogowych to jeszcze nie wszystko, bowiem ostateczną decyzję o tym, czy w sposób bezpieczny pokonamy przejazd kolejowo-drogowy, podejmuje kierowca, rowerzysta i pieszy, który znajduje się przed torami. Tutaj od lat powtarzamy jak mantrę. Przestrzeganie przepisów, stosowanie się do znaków zapewnia i gwarantuje możliwość bezpiecznego pokonania torów. Kierowcy muszą pamiętać o tym, że zbliżając się do każdego przejazdu kolejowo-drogowego, niezależnie od tego, w jakie urządzenia czy w jakie oznakowanie jest on wyposażony, powinni zachować szczególną ostrożność. My w tym kontekście często zalecamy, żeby się zatrzymać bądź zwolnić, spojrzeć w lewo, spojrzeć w prawo, czy do przejazdu kolejowo-drogowego nie zbliża się pociąg. Kierowcy muszą pamiętać o tym, że znak stop to bezwzględny nakaz zatrzymania się w wyznaczonym miejscu, że czerwone pulsujące światło sygnalizacji ustawionej przed przejazdem kolejowo-drogowym to zapowiedź tego, że do tego przejazdu za moment zbliżać się będzie pociąg i za chwilę opadną także rogatki, które są jakby dodatkowym zabezpieczeniem, dodatkowym elementem zwiększającym bezpieczeństwo na przejazd kolejowo-drogowy. Dlatego przy czerwonym świetle absolutnie nie należy wjeżdżać już na przejazd kolejowo-drogowy. Należy pamiętać również o tym, że wjeżdżając na przejazd kolejowo-drogowy należy zadbać o to, by zawsze mieć możliwość zjazdu z tego przejazdu, tak, by nie doprowadzić do sytuacji, gdy utykamy między zamkniętymi rogatkami. No a w sytuacji kryzysowej, w ramach kampanii Bezpieczny Przejazd, którą Polskie Linie Kolejowe prowadzą od 2005 roku, zwracamy także uwagę na dodatkowy element bezpieczeństwa, więc na żółtą naklejkę. Takie żółte naklejki znajdują się na wszystkich przejazdach kolejowo-drogowych w Polsce, które są zarządzane przez Polskie Linie Kolejowe. Na każdej żółtej naklejce znajdują się trzy niezwykle ważne numery. To jest indywidualny numer skrzyżowania kolejowo-drogowego, to jest numer alarmowy 112, z którego należy skorzystać w przypadku zagrożenia życia bądź zdrowia, a także numer techniczny, który należy wybrać w przypadku, gdy stwierdzimy jakikolwiek problem techniczny z urządzeniami, które występują na przejazdach kolejowo-drogowych. Taka żółta naklejka rzeczywiście ratuje życie. W kryzysowych sytuacjach jest niezwykle pomocna, ponieważ pozwala na bardzo szybkie połączenie pomiędzy kolejarzami a służbami ratowniczymi i umożliwia to, że możliwe jest na przykład wstrzymanie ruchu pociągów na danej linii w obrębie danego przejazdu kolejowo-drogowego albo zmniejszenie prędkości pociągów, co rzeczywiście ratuje życie osób, które z różnych względów znalazły się w niebezpiecznej sytuacji na przejeździe kolejowo-drogowym. Tym niemniej, podsumowując, przestrzeganie przepisów, takie podstawowe, bezpieczne ABC, To podstawa i gwarant tego, że w sposób bezpieczny pokonamy każdy przejazd kolejowo-drogowy.
Panie rzeczniku, taka kwestia, która się ciśnie na usta, gdy się obserwuje monitoringi różnych właśnie skrzyżowań i przejazdów, że często gdy samochód utyka pomiędzy szlabanami, kierowca nie decyduje się na wyłamanie szlabanu, który w większości tych nowoczesnych przejazdów jest tak skonstruowany, że można go śmiało wyłamać i zostawia samochód na rogatce, powodując kolizję z pociągiem. Dlaczego?
Życie i zdrowie jest absolutnie najważniejsze, dlatego w momencie, gdy dochodzi do niebezpiecznej sytuacji na przejeździe kolejowo-drogowym, a wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że samochód nagle może ulec awarii na środku torów, że zaraz zbliża się pociąg, wówczas powinniśmy jak najszybciej opuścić samochód w bezpieczne miejsce, udać się już poza torami jako kierowcy, jako także pasażerowie danego samochodu i poinformować służby kolejowe i służby ratownicze z wykorzystaniem właśnie żółtej naklejki o tej sytuacji, która miała miejsce na przejeździe kolejowo-drogowym. Natomiast gdy samochód jest sprawny, powinniśmy jak najszybciej próbować opuścić ten przejazd. Gdy jest taka konieczność, powinniśmy wyłamać rogatkę. Te rogatki są wyposażone w specjalne urządzenia, które pozwalają na to, że nawet delikatny nacisk samochodu na taką rogatkę powoduje wyłamanie się tej rogatki, co umożliwia z kolei bezpieczne opuszczenie torów, no i zachowanie swojego życia, a także zdrowia. W takiej sytuacji także powinniśmy skorzystać z żółtej naklejki, poinformować służby kolejowe, ponieważ te przejazdy kolejowo-drogowe, nowoczesne urządzenia na tych przejazdach są tak skonstruowane, że w momencie, gdy dojdzie do wyłamania rogatki, wówczas te urządzenia przejdą w tak zwany stan bezpieczny. Rogatka, mówiąc najprościej, najbardziej obrazowo, nie będzie się podnosić, co z kolei spowoduje to, że inni kierowcy nie będą mogli wjechać na ten przejazd. Wówczas konieczna jest interwencja naszych służb technicznych, a zgłoszenie z wykorzystaniem żółtej naklejki po prostu tę całą procedurę usprawni.
Plansza z hasłem Posłuchaj głosu rozsądku. Logo Bezpieczny przejazd. Szlaban na ryzyko. Logotypy unijne. Rysunkowa postać ambasadorki bezpieczeństwa w białym kitlu na tle tablicy szkolnej z narysowanymi wykresami. Postać mówi.
Przejazd kolejowo-drogowy to miejsce, gdzie prawa fizyki działają w sposób nieuchronny. Masa, prędkość, przyspieszenie. Tutaj te pojęcia nabierają realnego kształtu, szybkiego, ciężkiego pociągu. Zbliżając się do przejazdu, często nie zdajemy sobie sprawy, z jaką energią i siłą nadjeżdżającej maszyny mamy do czynienia. A być może, gdybyśmy wiedzieli więcej, zachowywalibyśmy większą ostrożność. Przed Wami 5 mało znanych faktów na temat bezpieczeństwa kolejowo-drogowego. Obejrzyjcie uważnie, bo ta wiedza może uratować Wam życie.
Pojawia się plansza z numerem 1. Następnie postać ambasadorki na tle przedstawiającym graficzny hamujący pociąg, hamujący samochód oraz liczby obrazujące długość drogi ich hamowania. W tle pojawia się też boisko do piłki nożnej. Kiedy widoczne są powyższe sceny, ambasadorka mówi.
1.
Droga hamowania pociągu może być nawet 18 razy dłuższa niż droga hamowania samochodu. Samochód jadący z prędkością 90 km na godzinę potrzebuje 70 metrów, żeby się zatrzymać. A droga hamowania najcięższych pociągów może wynosić nawet 1300 metrów, czyli mniej więcej tyle, co długość 13 pełnowymiarowych boisk do piłki nożnej.
Pojawia się plansza z numerem 2, a następnie w centrum kadru graficzna waga szalkowa i liczba 2000. Na jednej z szalek pojawia się samochód osobowy, obok odważnik z napisem 1,5 tony. Szalka opada w dół. Na drugiej szalce pojawia się pociąg, obok niego odważnik z napisem 6000 ton. Szalka z pociągiem opada w dół. Na pierwszej szalce zamiast samochodu pojawia się postać człowieka. Obok niego odważnik z napisem 70 kg. Szalka z pociągiem opuszcza się jeszcze niżej. Szalka z człowiekiem podnosi się, a człowiek wyskakuje w powietrze. Kiedy widoczne są powyższe sceny, w tle słychać głos ambasadorki bezpieczeństwa.
2. Średnia waga pociągu jest około 2000 razy większa niż średnia waga samochodu. Samochód osobowy waży mniej więcej 1,5 tony, podczas gdy pociąg może ważyć od 130 do nawet 6000 ton. Wyobraźcie sobie, z jak wielką siłą uderza rozpędzony pociąg i jakie szanse może mieć w zderzeniu z nim samochód albo pieszy, który waży przeciętnie około 70 kg.
Pojawia się plansza z numerem 3. Na ekranie widać jadący samochód osobowy, w który uderza pociąg. Po chwili samochód przesuwany przez pociąg uderza w puszkę napoju i miażdży ją. Pod tym obrazem pojawiają się dwie strzałki, które symbolizują równoważące się siły uderzenia. Kiedy widoczne są powyższe sceny, w tle słychać głos ambasadorki bezpieczeństwa.
3. Skoro mówimy o sile, czy wiecie, że siła, z jaką rozpędzony pociąg miażdży samochód, jest porównywalna do siły, z jaką koło samochodu miażdży aluminiową puszkę? Chyba nie chcielibyście znaleźć się w takim samochodzie.
Pojawia się plansza z numerem 4. Na ekranie ponownie pojawia się postać ambasadorki bezpieczeństwa z krajobrazem i torami kolejowymi w tle. Ambasadorka nasłuchuje odgłosu nadjeżdżającego pociągu, przykładając dłoń raz do lewego, raz do prawego ucha. Nagle w tle za nią szybko przejeżdża nowoczesny pociąg. Kiedy widoczne są powyższe sceny, ambasadorka mówi.
4. Duża siła i masa to niekoniecznie duży hałas. Dawniej nadjeżdżający pociąg można było usłyszeć z ponad kilometra. Obecnie pociągi, mimo tego, że są coraz szybsze, są też coraz cichsze. Wiele z nich podczas jazdy nie wytwarza charakterystycznego stukotu. Do tego ze względu na gabaryty pociągów ludzie często ulegają złudzeniu, że poruszają się one wolniej niż w rzeczywistości.
Pamiętajcie, cichy i szybki pociąg może zjawić się znienacka.
Pojawia się plansza z numerem 5. Na ekranie widać graficzny samochód osobowy, który utknął na przejeździe kolejowo-drogowym pomiędzy opuszczonymi rogatkami. W środku samochodu postać spanikowanego kierowcy. W kadrze pojawia się duża, przeskalowana dłoń ambasadorki bezpieczeństwa, która popycha samochód. Ten zjeżdża z przejazdu, wyłamując rogatkę. Następnie na pierwszym planie widać ręce ambasadorki bezpieczeństwa, wybierającej na telefonie numer 112. W tle widać przejazd kolejowo-drogowy i żółtą naklejkę umieszczoną po wewnętrznej stronie słupka napędu rogatkowego. Kiedy widoczne są powyższe sceny, w tle słychać głos ambasadorki bezpieczeństwa.
5. Niewiele osób wie, że w razie niebezpieczeństwa na przejeździe, na przykład kiedy utknie się między szlabanami, wystarczy bardzo niewielka siła, aby łatwo je wyłamać. Pamiętajcie tylko, aby po opuszczeniu przejazdu zadzwonić pod numer z żółtej naklejki PLK umieszczonej na napędzie rogatkowym i podać numer przejazdu. Dzięki temu powiadomieni pracownicy kolei będą mogli szybko zadbać o bezpieczeństwo na przejeździe. A teraz czas sprawdzić, jak uważnie śledziliście nasz materiał. Odpowiedzcie na 3 krótkie pytania sprawdzające waszą wiedzę. I pamiętajcie, dla bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych ważna jest nie tylko wiedza, ale też zdrowy rozsądek.
Pojawiają się pytania. Pierwsze. Maksymalna droga hamowania pociągu równa się długości 13 boisk do piłki ręcznej, 13 boisk do piłki nożnej czy 13 basenów olimpijskich. Drugie. Najcięższe pociągi ważą 2000 ton, 3000 ton czy 6000 ton. Trzecie. Żółta naklejka PLK na przejazdach wyposażonych w rogatki umieszczona jest na napędzie rogatkowym, na szlabanie czy na znaku stop. Następnie pojawia się plansza z tekstem Gratulacje. Z taką wiedzą możesz być ambasadorką lub ambasadorem bezpieczeństwa. Na ekranie widać graficzną postać ambasadorki bezpieczeństwa z mężem, dwójką dzieci i psem. Wszyscy są skupieni wokół samochodu osobowego stojącego przed przejazdem kolejowo-drogowym, po którym przejeżdża pociąg. Machają do kamery. Syn wystrzela konfetti i serpentyny. Pies podskakuje, trzymając w pysku balony. Kiedy widoczne są powyższe sceny, w tle słychać głos ambasadorki bezpieczeństwa.
Ambasadorka lub ambasador bezpieczeństwa to osoba, która w trosce o swoich bliskich ostrzega ich i przypomina im przy różnych okazjach o zasadach bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. Zadbaj o bezpieczeństwo swojej rodziny. Zostań ambasadorką bezpieczeństwa, tak jak ja.
Plansza z adresem www.bezpieczny-przejazd.pl.